Zastanawiam się, co dzieje się w głowach tych mężczyzn, że jakby oni myślą, że jak oni tego nie zrobią, to to się samo zrobi. I słyszałam w ogóle, że mężczyźni mają dosłownie swoje grupy, gdzie dzielą się takimi trikami, jak coś spieprzyć, żeby twoja baba już nigdy cię nie poprosiła o pomoc. Tak. Typu na przykład do czarnego prania włóż białą skarpetkę i wtedy, no, twoja kobieta po prostu już nigdy nie poprosi cię o zrobienie prania. E... Zastanawiam się, czy pranie i ogólnie takie robienie rzeczy domowych jest aż tak bardzo ujmujące, że trzeba się z tego wykręcać zawsze. To jest śmieszne, to, to mnie bardzo śmieszy ogólnie. Ale rozumiem, że jest to taki trik, wiecie, bo jakbym na przykład ja musiała robić niektóre rzeczy, może też bym znalazła jakieś triki, ale kurde, my mieszkamy w jednym domu razem. Jak ty tego nie zrobisz, to ja to muszę zrobić. Twoim obowiązkiem jest to, żeby zadbać o mnie, że, żeby na mnie wszystko nie spadało. Tak samo ja mam właśnie ten obowiązek, że jeżeli ja czegoś nie zrobię, to muszę być świadoma tego, że ty to musisz zrobić. Ja nie chcę, żeby wszystko spoczywało na twoich barkach, więc się tym dzielimy. Albo może ta kobieta ma jakąś, wiecie, taką moc, jakąś umiejętność, że to się samo robi, czy coś, to jest ciekawe bardzo, że, że wiecie, że jakby nie myślą, co się dzieje dalej, nie? Bo to jest tak troszeczkę, jak nie wyniesiecie śmieci przez dwa tygodnie, to nie jest tak, że one się samo wyniosą, nie? To musi zrobić ta osoba, która z tobą mieszka, tak to się samo nie zrobi.